Wypuszczę powietrze, będzie lżejsze do dźwigania, bo to na żuka trzeba wrzucić, bo nie mam golfa. Witajcie! W dzisiejszym odcinku wymiana opon na przodzie w sześćdziesiątce. No kupiłem, bo mówię, nic z tego nie ma, z tej jazdy na tamtych co są. Trochę aby popada, to się ślizgają. Po prostu beznadziejne te opony. A i wężykują, jak się coś w polu robi, ale nie ma się co dziwić, przecież to są kurde opony jak do osobówki. Tradycyjnie jedna śruba nie chciała odkręcić się pistoletem. Da radę tak. Coś to słabo widzę. Ładuję go tutaj dodatkowo, bo rano nie chciał kurde sprzęt zapalić. Mały prostowniczek pokazuje procent naładowania, tylko że cóż z tego, jak długo ładuje. Nic z tego nie ma. Na włokę tutaj przyciągnąłem maszynę, bo nie było innej opcji. A teraz cóż, trzeba odkręcić to koło, żeby cokolwiek zrobić dzisiaj. Ech. Można tylko nogę, nogę złamać. Nie ma siły, trzeba troszkę opuścić. Odrobinkę. Poszło. To pompuję. Powrotem. Hopa! Kapselek, wentylek, maszynka. Raczej kapselek. To jest opona bezdętkowa, podejrzewam. Znaczy bezdętkowa, ale dętka jest przecież w środku. Oś to jest dziwne wszystko. Chciałem to kurde samemu zmienić. Jak to kiedyś się robiło. Ale... Ale jak to jest kurde taka opona, to ona może nie chcieć zejść łyżką.
A, może? Ale co to za robota, tyle roboty. A druga strona poszła automatycznie, czy też trzeba stukać? No ja mam, próbowałem ostatnio przyciemnić szyby w samochodzie, ale straciłem zdrowie. Ale mówię, najpierw poćwiczę na drzwiach od kabiny trzydziestki i takie coś mi wyszło. Po prostu istna tragedia. Ale chciałem spróbować. Przynajmniej już wiem, że nie będę się tym zajmował, bo wyszło tragicznie. Ale pokażę wam, co odkryłem, chociaż to <laughs> za dużo powiedziane odkryłem. Producent akurat tej folii, co ja miałem, napisał, że do odklejenia warstwy ochronnej potrzebne są, potrzebna jest taśma dwustronna. Ja oczywiście takiej nie miałem i tak czułem, że wcale nie jest potrzebna. Wystarczą dwie izolacyjne. Łapiemy za folię i mamy oderwaną tą taśmę, kurde, taśmę, warstwę ochronną. To taki prosty trik. Kto by, kurde, leciał po i szukał taśmy dwustronnej. Ale co tam taśma, wracajmy do koła, którego pewnie i tak nie zrobię tutaj. No to przez to, że ta opona jest bezdętkowa, jakby była normalna, jak powinna być, to by się to zdjęło, a tak to wszystko za szczelnie przylega. <laughs> Nawet łyżka nie chce tam podejść. To nawet nie ma co marzyć, że to się tak zdejmie. Trzeba jechać do wulkanizatora.
Kurde, to koło poszło bez problemu. Pewnie było robione nie tak dawno. Znaczy, no za mnie nie było, ale, ale przykładowo trzy lata temu mogło być robione, a tamto dziesięć. Wypuszczę powietrze, będzie lżejsze do dźwigania, bo to na żuka trzeba wrzucić, bo nie mam golfa. No to palimy żuka i jedziemy na wulkanizację. Cofnę, to będzie lepiej wrzucić opony. I to jest maszyna, jakiej nikt nie ma. Przypomnijcie mi, jakbym zapomniał, że muszę wziąć nie tylko koła, ale i nowe opony. Ale kurde, słońce daje. Pierwszy odcinek w krótkich spodenkach. Uruchamiam klimatyzację. No i jesteśmy, dojechaliśmy, bierzemy się za robotę, bo mało czasu jest na wszystko. Wiecie, jak jest. Jestem wdzięczny, że mi znajomy pozwolił znowu do tej maszyny, kurde, się dostać. Aha, rozszerzyć to tym. Działa. Uff. Ech, siedzi. No jest nasza. Gdzie to tam, kurde, łyżką bym nie zrobił tego. O, i czy miałem rację, że tak jak w traktorze czy w wozie w bezdętkowej oponie jest dętka? Chyba tak. Jest, siedzi. Tak teraz myślę, czy jej nie uszkodziłem, jak tam trochę łyżką próbowałem w domu, kurde, działać, ale pewnie nie.
Zawsze można sprawdzić. Dużo napompuję, to może usłyszę w razie czego, przecież do wody nikt nie będzie tego wsadzał. A teraz, jak możecie, to moi widzowie, bądźcie sekundę ciszej, to posłuchamy. Nie, no dobrze jest. Poza tym byłoby widać jakąś, kurde, nieszczelność. Jedziemy dalej. I dętka, znaczy opona wyszła. Opa! Dobra, bierzemy teraz nową. Co, sprawdzę, czy ona jest kierunkowa. Inside, outside, czy tam jak to, kurde. A może nie ma kierunku, jak jest traktorowa? Chyba nie ma. No to zakładamy. Specjalnym smarem posmarujemy tutaj, o, rant. Żeby poślizg był, kurde. Nie smaruję tego, że żeby powietrze trzymało, tylko dlatego, że mamy dętkę, żeby dętka, znaczy się opona łatwo weszła na felgę. I z drugiej strony to samo. A ogólnie jak jest? Fajnie? No to dobrze. Siedzi. To tyk, jedziemy z dętką. Nie ma na co czekać. I zaczynamy od maszynki, żeby ją zaaplikować. To już się robią trudne sprawy. Mam dziada. Teraz trzeba znaleźć, o właśnie takie coś. Żeby ta maszynka z powrotem nie uciekła. Tu mamy gwincik. U siebie w domu też mam coś takie, tylko że malutkie. Teraz nam nie ucieknie z powrotem. Tak kiedyś zrobiłem, kurde. Jak robiłem koło, że założyłem zadowolony, patrzę, a maszynka uciekła z powrotem. Siedzi. Znaczy się weszło. Teraz tą maszynkę trzeba troszkę na prosto wziąć, bo jak napompujemy, to ją może urwać albo skrzywić. O, o, o. Chyba jest dobrze. No to cóż, zakładajmy. Objedziemy. Mniej więcej tyle. A może więcej, to się wróci najwyżej.
I opuszczamy krokodyla. Docisnę aby i kręcimy. Poszło jak złoto. O, jest, mamy koło. Podciągam teraz wentylek, żeby nie wpadł z powrotem. Tak, żeby go też nie wyrwać. Znaczy wentylka, maszynkę. Teraz co tutaj trzeba? O, to ustrojstwo. I napompujemy. Pompujemy. Ono nie strzeli jak samochodowe, ale... Ale właśnie. Tu powinienem widzieć jakieś ciśnienie. Kurde. Ale kurde. Coś syczy. I to nie z maszynki. O, ja nie mogę. Pewnie dziurę się zrobiła. Nie. To pewnie musiało uciec powietrze między dętką, felgą a oponą. Pompujemy dwie atmosfery. Wystarczy. I mamy! Koło jest nasze! O, to jest robota. Drugie koło różni się tym, że nie odbiłem go młotkiem. Dlatego trzeba tutaj odbić na maszynie. Kurde. Ustawimy. I pyk. O, i teraz poszło. Kurde. Tyle się musiałem tam ustukać młotkiem. A tutaj chwila, moment. I zrobione. A, jest. Za drugim razem to od razu lepiej wszystko idzie. No i cóż. O, to to. Teraz trzeba tam za spód złapać, to już grubszy temat jest. O, kurde było. Dobra, złapane.
Elegancko. Oponka nasza. Jak nie posmarujesz, to nie pojedziesz. Ho. I teraz dętka. Cofam, żeby mi było wygodnie. Żeby był w wygodnym miejscu otwór na wentyl. Próbuję ją jakoś włożyć. No takie odgłosy, jak się wydaje, to się wydaje, że jest łatwiej. Odrobinkę. Jest. Siedzi. Teraz złapię to sobie tym sprytnym urządzonkiem. I pójdziemy z tym do góry. To wpychamy dalszą część opony. No to to. Weszła. To co teraz, Jarek? Teraz na siłę do góry maszynkę. Ustawię się za maszynką. Gdzieś w ten sposób. I żuraw. Pięknie. Odjedziemy żurawiem. Wkręcam wentyla, pompujemy i jedziemy do domu. Bo robota czeka. I bijemy atmosfery. jeden osiem i dwa zero. Niech będzie więcej. Ho, ho, ho. I jesteśmy w domu. Hop. Zabieram koła i żegnam się.
No i to by było na tyle. Nowe laczki będą w sześćdziesiątce. Zobaczymy, jak się będą spisywać. Także trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, cześć!